Raport ze zdarzenia o 3.00 na skutek tajfunu zgubiono partię robotów Universal Dynamics. Szanse odzyskania są niewielkie.
Rozpoznano klienta. Jak ci mogę pomóc? Wykryto agresję. Już wiem, w czym problem. Przetwarzam język.
Musisz załapać, jak działa życie na tej wyspie.
Dzień dobry.
Gąsiątka od razu się przywiązują. To akurat do ciebie. Teraz jesteś jego matką.
Nie mam takiego oprogramowania.
Nikt nie ma. Dzieciak musi pływać i latać.
Pływanie to banał. Daj, nauczę go metodą mojej mamusi. Płyń! Jest zbyt słaby. Mam marne szanse na przetrwanie.
Ja go ochronię.
Musi opuścić wyspę przed jesienią.
Uważaj!
Zagraża mu o wiele więcej niż innym gęsiom. Ale może mu się udać. Tam, gdzie zawiodą skrzydła, to serce utrzyma go w locie.
Już wkrótce.
Nie było łatwo cię znaleźć. Jesteś wadliwa. Czuję się świetnie. Nie powinnaś czuć zupełnie niczego.
Mama? Nie!
Czasami, żeby przetrwać, nie wystarczy żyć tak, jak nas zaprogramowano. Będę chronić was wszystkich.
Masz natychmiast wrócić do domu!
Ta wyspa to mój dom. Jestem dzikim robotem.
Dziki robot. Wkrótce w kinach.